Dzień dobry. Bardzo mi miło u Państwa w domach gościć. Szczęść Boże wszystkim. A tak to już jest w życiu, że człowiek musi swoje przeżyć. I nigdy nie jest tak, że akurat nie ktoś nie znajduje w tym człowieku, że nic nie przeżył. To nieprawda. Zawsze wszystko jest po coś. Jeżeli jest chwila wytchnienia i odpoczynku, to się bardzo z niej cieszę. Kochani, tak to jest prawda. Ja w tej parafii byłam ponad dwadzieścia lat, jeździłam na Fatimę do Miejsca Piastowego, modliłam się. Teraz nie ma, nie ma jak, bo wszyscy przerzucili się na auta, a przedtem jeździł autobus. Dało tam się dwanaście złotych, zależy ile tam sobie zażyczył ten pan. I z okolicy zbierał ludzi i zawoził na Fatimę, a potem odwoził. I teraz jest ciężej, bo niestety wszyscy na samochody się przerzucili. Każdy ma samochód, ja niestety nie mam samochodu, więc nie mam czym jeździć. Fatimę ksiądz proboszcz tutaj zorganizował. Wiem, że nie wiem, czy do tej pory, ale przedtem to nawet Najświętszym Sakramentem i figura Matki Bożej i wszystko nosi, nosili wkoło kościoła i, i były procesje. No ja nie uczestniczyłam w tych pokazówkach, bo, bo Matka Boża wystarczy, Pana Jezusa nie potrzeba Najświętszego Sakramentu procesji brać, bo to jest pokutna nabożeństwo i, i wystarczy Matka Boża Fatimska figurka, chociażby najmniejsza, nie musi być wielka.
Zamierza pani
No teraz organizuję podobno, jak jest pogoda przy kapliczce, tam u sióstr Michalitek jest kapliczka i tam podobno msze święte w pierwszą sobotę organizuję, fatimskie. No i ludzie się wszyscy przerzucili na msze święte w parafiach, no i nie ma z kim pojechać na Fatimę i potem wrócić. Także no, no, no ciężko. Taksówki najmować, no to, to jest, to jest koszt. Ym, po prostu no, nikt nie jedzie. Wszyscy uwierzyli księdzu proboszczowi, że tutaj największa łaska Boża jest spotka pod ich kościołem. No, To nie ma porównania. Fatima w miejscu piastowym, a gdzieś w kościele parafialnym. Ale to jest w parafialnym kościele jest dla tych, którzy naprawdę daleko jechać nie mogą, a dzieci mają, starsi są. Ci, którzy mogliby dalej pojechać, no to też mają usprawiedliwienie, bo w kościele parafialnym jest Fatima, więc nie ja. A jak, jaka łaska Boża jest w miejscu piastowym na Fatimie, a, a u nas i w każdym innym kościele, to jest zupełnie, zupełnie inna para kaloszy. Zupełnie co innego. Znaczy, jest łaska Boża, oczywiście. Dla tych, którzy nie mogą nigdzie pojechać, ale ci, którzy pragną jakiejś łaski Bożej, którzy są jakoś chorzy, jakoś mm, poszkodowani na zdrowiu, mm, powinni, y, powinni się postarać, żeby gdzieś pojechać tam, gdzie naprawdę y, może ich spotkać y, uzdrowienie.
Się wydaje to panu śmieszne?
Y, tam, gdzie są no,
A co?
za pośrednictwem Bronisława Narkiewicza, czy Anny Kaworek, czy no po prostu ja uważam, że no, dużo ludzi ponosi ogromną krzywdę. Że u nas tak ksiądz proboszcz powiedział, że po co to jechać do miejsca piastowego, jak u nas też te same łaski można uprosić. I nieprawda. Taką jak uzdrowienie, no to jeżeli nikt, naprawdę ktoś nie może dalej pojechać i się modli, proszę, może i tutaj uzyskać, no ale ja wiem, że jestem przekonana, że to trochę jest taka pomyłka. Ach, także kochani, jak się nie ma samochodu,
Przecież wiesz, że pracuję w służbie państwowej.
no trudno. Przeżyłam tutaj
Jesteś prawnikiem. Dlatego musimy to
no ze dwadzieścia lat w parafii, to w dziewięćdziesiątych latach poszłam do kościoła. Na początku, no to ponad, no, ponad dwadzieścia lat.
Polacy są dzielni, niejedno przeszli.
dwadzieścia lat przeżyłam w tej parafii, chodząc do kościoła, modląc się.
Może nie do końca wierzą w co Bo nie wiedzą, co ich czeka. Ta wojna będzie
Teraz jest dziesięć lat pokuty i wygnania. Prawie jeszcze niecałe dziesięć lat, bo to dwunastego roku poszłam, ale od dwudziestego dziewiątego, od dwa tysiące dziewiątego zaczęły się pomyłki i jakieś nabrzmiewające problemy w tym kościele. I, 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 i. No, a po trzech latach, trzy lata wytrzymałam jeszcze od tego, a potem to się już nie dało. Bo panie, które były bardzo wierzące, bardzo praktykujące, twierdziły, że ja niepotrzebnie do kościoła przychodzę. Pytały mi się, po co ja przychodzę do kościoła. I ja sobie tak myślę, jak one śmiały tak, tak mnie zaczepiać.
Jak, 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 jak można wziąć człowieka i tak, no jak ja bym śmiała stanąć i powiedzieć im tak, po co wy przychodzicie do kościoła?
Spojrzałem na banery. Dopiero co czytałyśmy bajkę o księżniczce na zamku Blondu i zastanawiałyśmy się, dlaczego była prawdziwą arystokratką.
No one się bardzo ucieszyły, że ja sobie poszłam z kościoła nawet, bym powiedziała. Tak, no i teraz jedna pani mi mówiła, żebym nie przychodziła.
A czy naprawdę myśli pani, że możemy się poświęcić na
Żebym czasem na tego jegomościa nie patrzyła, nie zaglądała, żebym go, żeby on mnie nie widział.
To moje pytanie filozoficzne. Myślę, że to można
A to trudne by byłoby, gdybym ja do tego kościoła przyszła, dlatego że on siedzi w takim miejscu, że widzi pół kościoła i wszystkich tych, którzy do komunii idą i przystępują.
Pamiętacie, jak analizowałyśmy bajkę o Syrence? Można poświęcić się dla kogoś innego.
Siedzi w takim miejscu.
Bardzo trudno.
I to się, i to się, to się nie da, więc ja przychodząc do swojego parafialnego kościoła musiałabym siedzieć chyba przy drzwiach stać.
Przydatna wody.
Tam nie ma żadnego krzesła, ja się już nie nadaję, żeby codziennie stać, nam raz w tygodniu można postać.
Ja bym takiego zabiła. Chętnie zrobiła tak jak syrena. Zrobiła księcia i byłby święty spokój.
Także dla mnie miejsce przy drzwiach to, i żeby nie iść do komunii, bo, bo ja nie wiem, czy on tam jest, czy on tam nie ma, żeby on mnie nie widział, żebym ja go nie widziała, żebym się nie patrzyła i takie komentarze są.
Weź się Mam nadzieję, że znajdziesz
Myślę, że parafianki bardzo wierzące się bardzo pochorowały. To jest jakieś opętanie, powiedziałabym. Ja zawsze jestem serdeczna, zawsze staram się z każdym nawiązać kontakt, nawet jak byłam na tej pielgrzymce, to machałam do jednej pani. Dzień dobry, mówiłam sama, że bo to starsza. A ona patrzyła na mnie i udawała, że mnie nie widzi. Ja mówię, och, opętanie. <laughs> No przecież ja nie mam nic, nic do nikogo. Aż tak się nie zmieniło, żeby mnie nie rozpoznawano. Także mm,
Wojt Tarasiewicz prosił, żeby ci przekazać.
myślę, że no ja, ja, ja widzę, że ci ludzie się dziwnie zachowują. No ale no ja nic zrobić nie mogę. Bo jak nawet odchodziłam, to ten pan urósł do rangi jakiegoś, um, tak jak ten pan, co w internecie, że ma jakieś objawienia. Ja mu nic nie, ja, ja
Tak czasem spoglądasz.
nie mogę nawet nic powiedzieć, ani zabierać głosu, bo ja nie jestem w tym, <laughs> czy on ma prawdziwe te objawienia, czy to jest od Pana Boga, czy naprawdę to jest od Matki Bożej, bo zło też potrafi dawać swoje objawienia, <laughs> więc nie wiem, nie wiem, nie zgłębiam tego tematu.
Ten gest, który
Po prostu jak coś jest, to czasem przeczytam z ciekawości, ale nie, nie, nie będę tego komentować, bo nie jestem do tego powołana.
moja rodzina.
Nie chcę mu zaszkodzić, ani nie chcę... Także u nas ten pan
Naszych następnych
Po prostu dziwnie się zachowywał. Przed wystawieniem Najświętszego Sakramentu w Boże Ciało wtedy, to nie wiem, było któregoś roku, dwa tysiące dziewiątego bodajże,
Odrzucam więc wszelkie konwenanse i zakochałem się.
czy któregoś tam następnego, już to już tak było, jak on już zaczął jakieś y, emanować od niego do mnie jakieś, y, jakieś emanacje. Ja nie wiedziałam, o co chodzi. To on y, uklęknął, roześmiał się, tak jakby coś do kogoś mówił i to przed, y, z boku balasek, y, po tej stronie co siedział, y, tak się kłaniał, e, mówił coś, nikt go nie słuchał, nic, nic ksiądz nie odprawiał, nic nie trzeba było mówić w tym czasie. Potem się obrócił, uśmiechnął się, popatrzył się na mnie i wyszedł z kościoła przed wystawieniem Najświętszego Sakramentu. I ja to uznałam, że on ma jakieś przywidzenia, że coś mu się objawia. No ale żeby... To jest tak. Yy, są fałszywe objawienia. Diabeł bardzo lubi yy, człowieka zmanierować. I ja, ja po prostu nie mam żadnych objawień. Nie, nie, nie. To bym się nie, nie dała wkręcić. Nie, uwielbiam, kocham real, kocham życie i, i według przykazań rozstrzygam swoje życie i to, co robię. Nie potrzeba mi żadnych objawień. Także, no cóż, jeżeli oni go słuchają, jeżeli te objawienia jego rozstrzygają i mają go za takiego przewodnika duchowego, to po prostu ich, kieruje ich na manowce. No ale ja wiem, że on jest, coś nie tak jest z nim jest. I zwłaszcza, że
Od naszej klasy i naszych rodziców podziękowanie i
wiele rzeczy robiono już od dwa tysiące dziewiątego roku, żeby nas rozdzielić.
Dziękuję.
Więc y, proboszcz poddał swoją kuzynkę, ożenił go.
Kochani moi, dziękuję Wam za waszą wspólnotę.
E, po prostu byłam wtedy na pogrzebie, był pogrzeb w kościele.
Wiem, że wielu z Was pewnego dnia będzie pomagać rodzicom w gospodarstwie, ale życzę Wam, żebyście znaleźli czas na zabawę, na kąpiel w jeziorze i na przeczytanie chociaż jednej książki.
I ja widząc, że pan, który obsługuje kościół, wystawia krzesła, organista przyszedł, zaczął grać melodie weselne, prawda, Mendelssohna, to myślę, to ja zostanę jeszcze na ślubie, bo no, nie miałam takich obowiązków.
Oczywiście z zapałem prawdziwego dziesięćdziesiątego
Ja mówię, jeszcze, jeszcze zobaczę chociaż jak idą, nie? No. No i ja zostałam, potem się przesiadłam do, przesiadłam się do ławek.
Jak ty to robisz, że one cię tak kochają?
Trzeba w wierzyć.
No i słyszę, że ktoś dzwoni na,
Sama się przekonasz.
do pana, który obsługuje kościół.
Z nas dwóch to ty jesteś najmądrzejsza.
I, czy Staszka poszła z kościoła? Ja mówię,
Ja spędzam całe dnie w bibliotece, o internecie zapomniałem.
on mówił, nie poszła jeszcze. Siedzi w ławkach i, i jeszcze, jeszcze nie poszła. To, to coś takiego musiał powiedzieć, yy, yy, chyba ten, yy, w tym telefonie, to ją wyrzuć.
Trochę szczęśliwa. Musisz nas odwiedzić.
A mówię, ja nikogo z kościoła wyrzucać nie mogę.
Urządziliśmy pan Paweł.
No to wzięli tak, ja i mnie poprosili, żebym wyszła, bo kościół zamykają.
Przyjdę na pewno. Do zobaczenia.
No i ja sobie uklękłam.
Co ty tu robisz?
Nie, ja jeszcze byłam w kościele. Tak na koniec kościoła sobie poszłam. I wparowały babcie do kościoła na ten ślub. I przyszedł taki koło trzydziestki człowiek, identyko jak nasz proboszcz. Zdjęty z obrazka. Taki sam, tylko młodszy. I wiem, że to jest prawda. On go wtedy żenił. To było w sobotę przed zesłaniem Ducha Świętego i to było, nie wiem już dokładnie, że to było jedenastego roku. To już nie było dwunastego, bo ja już poszłam. Już mnie nie było na zesłaniu Ducha Świętego dwunastego roku. Więc to było albo dziesiątego, albo jedenastego roku. To już trudno, nie zapisywałam sobie takich rzeczy, chociaż gdzieś tam na Facebooku, w galerii jest tam to opisane, to wesele i to wszystko. Takie różne rzeczy. Tam jest, to jest, ale to jest na zdjęciach. Trzeba by szukać tam coś o nieprześladowaniach, czy coś. Jakiś taki tytuł jest tej galerii. I tam są te zdjęcia i ty, na tych zdjęciach jest wszystko opisane. A to wszystko. Ten cały pogrzeb i potem i, i wszystko. To trzeba tylko otworzyć i przeczytać dokładnie. Może tam nawet jest i rok. Może tam rzeczywiście to było jedenastego roku czy dziesiątego. W każdym razie on go żenił. Proboszcz. W każdym razie pan, i on się tak popatrzył na mnie, ten człowiek, tak znacząco, ten młody, taki sam wyglądał jak proboszcz. Ciemne włosy, taki no identiko.
Coś wam chleb i pracę daje?
No jak syn, prawie.
Co tu się dzieje?
Włamał się, chciał nas okraść.
Przywiózł te stare babki na ślub samochodem.
Przyszedłem z narzędziami i zobaczyłem, że tu leżą jakieś rzeczy i, i chciałem...
No i tak się popatrzył na mnie, coś tam, że ja jestem i ślubu nie będzie.
Wynoś się stąd, złodzieju! Komu z waszej rodziny
No i te babki wyparowały z tego kościoła.
Wilki!
On też wyszedł. No i ten mnie wyprosił, że zamykają kościół i zamknęli specjalnie kościół.
No ale ja sobie uklękłam za kratami.
Mówiła, że to rodzice, przecież to pamiątka rodzinna.
No bo czułam podstęp. Ja, ja zwietrzyłam to nosem. I ja się zaczęłam tam modlić i klęczałam i się modliłam za tymi kratami może z piętnaście minut.
Wszystko jej ona mnie zapraszała. Na wszystko mu pozwalała.
Weszli księża wikarzy ówczesny, ksiądz Krzysztof, jakiś tam jeszcze jeden wyszedł, ale księdza Krzysztofa słyszałam, mówi tak, ten i ten się nie ożeni, bo Staszka się modli.
Słyszałeś to?
I z godziny trzeciej te śluby przenieśli na czwartą. W każdym razie w jego wsi mówią, że on się w ogóle nigdy nie żenił. Nic nie wiedzą, nic takiego. Być może, może na plebanii, ponieważ to była kuzynka proboszcza, może na plebanii się ubierali do tego ślubu, nie wiem. Także na jego wsi to zawsze mówią, że, że on się nie żenił, ale on się żenił. Ja jeszcze e, poszłam tam, gdzie król piechotą chodzi, no nie, no zeszło mi w tym kościele troszkę poprzeszkadzać. E, I wychodząc stamtąd, te stare babki stały jeszcze na parkingu z tym e, mężczyzną.
Ty głupi chamie.
Mówi, ty, ty, to czego on się jej boi?
Jesteś oskarżony o włamanie się do domu polskiego dyplomaty i kradzież, rozumiesz?
To czego się nie żeni?
Gnijesz w kryminale.
E, no bo ona twierdzi, że on coś nie teges i no i to wielkiej miłości nie będzie.
No to zaraz powiesz, gdzie jest ta papierosa. Ostatni raz pytam grzecznie.
Ty, to może prawda. A co, mieli co ze sobą? Nie, mówili tak, że yy, dopiero po ślubie, bo oni są bardzo wierzący. No. No i ja poszłam, pojechałam na cmentarz. Pojechałam na cmentarz. Byłam chwilę na cmentarzu. Nie, nie miałam zamiaru wracać tam, bo no to niech się żeni, no to. No to co? No to co ja zrobię? No co, będę drzeć włosy, będę płakać, że on mnie zaczepiał tyle i mnie, i mnie bałamucił? On się ożenił i wchodził do kościoła, jak ja, i no ja lubiłam się pomodlić przed mszą, no bo potem się wszystko pozmieniało, bo póki siostry obsługiwały kościół, to po mszy można było z pół godziny się jeszcze modlić. Ale jak się wszystko pozmieniało i byli już tylko mężczyzna, to pięć dziesięć minut i on zamykał kościół, trzeba było powychodzić z kościoła. Więc ja lubiłam się pomodlić zawsze w kościele, dlatego ja przychodziłam szybciej do kościoła. Siedziałam sobie na krześle. No i się modliłam, on szedł. I albo szurał butami, albo coś i zwracał na siebie uwagę. Po prostu zwracał na siebie uwagę. No jak ja się tak... No, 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 no.
No i się popatrzyłam na niego, to się tak głupio uśmiechał do mnie, oczami tak, tak się patrzył, takie błogie spojrzenia posyłał. Tak się, tak się zachowywał, jak nikogo nie było, nikt nie widział. Więc ja świadków na to nie mam. Nie mam na to świadków, że on mnie bałamucił i mnie poniewierał. No ale u Pana Boga jest wszystko zapisane.
Miał klucze do pokoju do suterenu.
Ja się tego nie przejmuję, bo u Pana Boga wszystko jest.
Tak nam się odpłacił za naszą dobroć.
Także, że jeszcze po ślubie takie rzeczy ze mną robił.
Moja żona doznała załamania nerwowego.
Także, także ja nie wiem, to ta kobieta to jest jaka, a jakaś, yy, chyba też taka chora jak i on.
Nam ze mną, że
Przysięgam, to nie on.
Bo, no bo...
Nie chcę was tu więcej widzieć, proszę iść.
No i w każdym bądź razie ja z tego cmentarza yy, pojechałam do domu. Znaczy nie pojechałam do domu, pojechałam do takiej pani. No bo ja nie mam dzieci, nie mam męża. W każdym razie policja mnie minęła, kochani. No oczywiście oni mogą mieć patrol. Tak, oni mogą patrol, można sobie jeździć i, i można nie mieć żadnych podejrzeń. Ale prawdopodobnie mieli dzwonić na policję, żeby, żeby mnie przypilnowali, żebym do domu pojechała. Więc oni jechali, e, minęli mnie tak prawie na zakręcie e, za pocztą, ale ja jeszcze skręciłam na, trzecie, na trzeciego maja. No. I na trzeciego maja i jeszcze do domu nie dotarłam, potem nie, nie wracałam się, nie byłam ciekawa. Ja do dzisiejszej pory na Facebooku gdzieś tam cztery, cztery osoby do mnie coś napisały i ja w ogóle nie jestem ciekawa, żeby tam zaglądnąć i patrzeć, kto pisał. Więc ja nie należę do osób, które y, bardzo są ciekawe, y, które mają nadmierną ciekawość i muszą wszystko wiedzieć, prawda? Ja jestem jaka jestem, <laughs> ale no kochani, no.
Już za chwilę w Jedynce Marzena Rogalska poprowadzi program To był rok. Tym razem będzie to podróż w czasie do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego.
Jestem zmęczona tymi, tymi ludźmi, no, no w tej parafii się źle dzieje.
A już jutro o dwudziestej pierwszej wielka premiera Teatru Polskiego.
To się, to się źle dzieje, to, to widać, że, że coś jest nie tak.
Debiut reżyserski Bartosińskiego Dołem Augustowy, Kiedy zamykam oczy.
Ten proboszcz wziął święconą wodę z jakimś naczyniem, przyleciał i, i z tym kropidłem, już nie pamiętam, bo już się nie patrzyłam, jakie to kropidło było. Czy takie, takie to, czy to metalowe. Nie wiem, jakim kropidłem, ale lał wodą po mnie i zamiast się usunąć, ponieważ już tyle świństwa mi narobił w tym kościele, zamiast się usunąć, wikary potem z nami jechał i też by pobłogosławił. No, no po prostu on chce mnie zawsze z równowagi wyprowadzić, bo jemu wolno, bo on jest proboszcz. Można ponie, może poniewierać innymi ludźmi, także...
Sponsorem programu był producent ekopłynu do pielęgnacji domu Eko Milk Clean.
No nic, szczęść Boże! No, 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 co ja mogę powiedzieć? Byłam poniewierana w kościele parafialnym od dwa tysiące dziewiątego roku do dwunastego.
Zaprosił sponsor
Ksiądz proboszcz mnie okłamywał.
Polski sprzedawca prądu i
Przy każdej spowiedzi byłam okłamywana. Jeden próbował mi y, powiedzieć, ja mówię, mówię, bo, bo, bo tak, no, nie mam się kogo zapytać. Dlaczego ten pan się we mnie wpatruje? O co jemu chodzi? Ale on mi powiedział tak, być może, znaczy, chyba mu się podobasz, coś tam w tym guście mi powiedział, chyba się powiedział, chyba chciałby z tobą jakiś kontakt nawiązać. No, tak, tak, by, tak mi to powiedział. Hm. A mówię, no to ja chciałam nawiązać. No, no, chciałam porozmawiać, co on chce ode mnie. Tylko tyle chciałam. Żeby się wypowiedział, co on chce. On, on, on nie chciał, on chciał mnie bałamucić i, i tylko chciał mi wzrokowo mnie dręczyć.
Smakuje jak baton z karmelem, orzechami laskowymi i czekoladą, ale inny.
Także
Knoppersa, który wygląda tak.
przeżyłam koszmar. Koszmar przeżyłam. Cieszę się, że to wszystko już poza mną.
Baton orzechowy, czekoladowy baton od Knoppersa.
Koszmar mi zgotował ten człowiek.
Wymaga podwójnej siły, dlatego tabletki do czyszczenia protezy zębowej
Tak, nie życzę mu źle, ale
uwalniają dwa razy więcej składników czyszczących, zapewniając protezie
chciałabym, żeby zdał sobie z tego sprawę, co uczynił, nie?
Corega podwójna siła.
I co inni uczynili.
Sytuacje awaryjne to codzienność. A kiedy mnie spotyka taka sytuacja i poczuję ból, nie ryzykuję. Natychmiast wzywam R R K.
Także
R R sprawdziłem w różnych awaryjnych sytuacjach. Od bólu zęba, po operacyjnym, przed użyciem
przeszłam coś niesamowitego
lekarzem lub farmaceutą, gdyż każde dolegliwości
przez tego człowieka.
Upoważnienie
Straszne rzeczy.
Sytuacja wymaga większego wsparcia? Sięgnij po R R K w dużym opakowaniu.
Hm. Więc dobranoc. Życzę miłych snów. Szczęść Boże. Na noc. Z Panem Bogiem. I życzę Wam,
Szynkę wieprzową marki sześć dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram.
żebyście byli tak podobno opętani jak ja. <laughs> Żebyście kochali Chrystusa.
I Pepsi dwa razy dziewięćdziesiąt dziewięć za
Szczęść Boże. <laughs> Panem Bogiem.
więcej na radość z życia.